To jest niezwykle ważne wydarzenie dla polskiego sportu, którego będziemy dzisiaj wspólnie udziałowcami. Totalizator Sportowy jest przedsiębiorstwem, które powstało z inicjatywy Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Funkcjonuje formalnie od 1955 roku. To dzięki temu przedsiębiorstwu mamy coraz piękniejsze obiekty sportowe. To kluby sportowe, reprezentacje narodowe mają możliwość właściwego szkolenia, pozyskania środków na rozwój sportu, na rozwój swoich organizacji.
Pozwólcie, że cofnę się pamięcią o kilka dobrych lat. Otóż Totalizator Sportowy został powołany do życia po to, by wspierać polski sport. Realizujemy tę zaszczytną misję już od 58 lat. Jesteśmy jedną z nielicznych firm, które mogą powiedzieć o sobie, że od samego początku działają na rzecz sportu. Wielkie znaczenie ma dla nas także świadomość, iż wspierając sport, przyczyniamy się nie tylko do cywilizacyjnego i społecznego rozwoju Polski, a także do budowy jej pozytywnego wizerunku na arenie międzynarodowej. Szanowni Państwo, w Totalizatorze Sportowym, jak zapewne nigdzie indziej, rozumiemy, że nasze zaangażowanie nie może się ograniczać wyłącznie do finansowania. Ono musi mieć charakter wielowymiarowy.
Drodzy Państwo, nie muszę dodawać, że Totalizator Sportowy dziś to firma ogromnie nowoczesna. Tylko nieliczni zebrani w tej sali pamiętają kupony Totolotka wypełniane przez kalkę z naklejaną banderolą, kiedy każdej dyscyplinie sportu był przypisany numer. Pan prezes Sołtysiński kiwa głową, ja pamiętam, 15 była koszykówka, 22 piłka nożna, 49 żużel.